Mamy Justynę z nami. Cześć Justynka, witamy Cię bardzo serdecznie.
No siemanko, cześć wszystkim w ogóle.
Cześć, bardzo fajnie, że jesteś. Inny temat całkowicie, bo ta nasza droga to wyzwania. Co według Ciebie do teraz było Twoim największym wyzwaniem w tej Twojej drodze?
Hmm. No, największe wyzwanie to było, kiedy przyleciałem do Szkocji tak naprawdę, ponieważ y, gdzieś tam y, najpierw założyłem firmę w czasie już po studiach, miałem studia, skończyłem te studia, skończyła się telewizja internetowa, w której pracowałem, skończyło się y, w telewi- praca w kinie, w którym pracowałem i wtedy założyłem firmę właśnie. Nie mając żadnego doświadczenia, w mojej rodzinie też nikt specjalnie firmy nie zakładał i robiłem filmy i fotografie na każdym poziomie przez lata, ale popełniłem trochę błędów i ostatecznie po prostu w Poznaniu gdzieś tam nie, nie udało mi się tego rozkręcić na tyle, żebym był szczęśliwy i po prostu poszukałem czegoś nowego. Uciekłem stamtąd po prostu od tych, od tych melanż się tam generalnie do mnie kleił, zabawa po prostu z każdej strony, wszystkie rozproszenia możliwe i postanowiłem, że dosyć tego.